Wypuszczamy konie na padok. Pierw idzie hakerek. Mamy strasznie ładną pogodę, widzicie? Ja jestem normalnie w krótkim rękawku. Więc jest tutaj hakerek, idziemy po porta. Chodź. Port jest do rodeo. Ale on jest taki sztywny. Tak, porcik. Port strasznie się lubi z Sharon. Więc bierzemy Sharon. Sharon to jest mój najstarszy konik w stajni. Więc kładziemy go tu. Obok porcika. Widzicie. Teraz bierzemy Baltoja. Idzie obok hakerka. Jeszcze Śnieżkę. Idziemy po Śnieżkę. Śnieżka już w kantarku, bo ona nie umie iść bez kantara lub bez uwiąza i bez kęp. No, po prostu nie umie iść tak. Trzeba ją trzymać. I będę miała jeszcze jednego hobby horse'a, tylko musimy jeszcze poczekać chwilę. Dobra. Czy to wszystkie hobby horse'y? Tak. Więc zamykam padok. No więc oni sobie postoją. I ten Baltoy miał czyszczoną grzywę, więc ma taką oklapniętą. Więc papatki!